Przez stres nie chudniesz. Być może słyszałaś o tym. Dzisiaj powiemy sobie, o którym stresie mowa i przez który stres występujący w naszym życiu nie chudniemy. Zapraszam na odcinek. Organizm nie rozróżnia stresu dobrego i złego. Jeżeli mm, narażamy swój organizm na stres w ramach treningu, który wykonujemy z pasji i po to, żeby właśnie zredukować, dla naszego organizmu jest to po prostu stres. Jeżeli mamy nerwy w pracy, bo jakiś projekt wisi na włosku, to również jest stres, który nasz organizm wrzuca do jednego wora. Jeżeli jesteśmy przeziębieni, jeżeli mamy jakiś stan zapalny, mamy chory ząb, oglądamy wiadomości w telewizji, gdzie wiadomo, że jest znaczna przewaga złych wiadomości i się martwimy, czy wojna dojdzie do nas, czy, czy nie dojdzie, to też dla naszego organizmu jest stres. Jeżeli zarywamy noce, nie wysypiamy się, nie dbamy o higienę snu, pijemy alkohol, to wszystko dla naszego organizmu jest stresem. I to, co jest ważne, to nasz organizm nie rozróżnia, tak jak my ludzie próbujemy to kategoryzować, nie rozróżnia stresu dobrego i złego. Dla niego każdy stresor jest znakiem ostrzegawczym. Słuchaj, organizmie, bądź yy, czujny, bo być może niedługo będziesz musiał albo walczyć, albo uciekać. I jeżeli tych stresorów, tych czynników, które powodują w naszym organizmie stres, jest zbyt dużo, kumulujemy te stresory, nie dając możliwości zrelaksowania się, obniżenia tego poziomu stresu, obniżenia kortyzolu w naszym organizmie, to wtedy możemy powiedzieć, że żyjemy w przewlekłym stresie. I co ważne, ten przewlekły stres to nie musi być ciągłe denerwowanie się. To nie musi być ciągłe bycie w chorobie. My możemy na co dzień mieć takie poczucie, że zrelaksowane życie, że jesteśmy super zrelaksowani, bo i mamy czas na wszystko, nie mamy powodów do nerwów, więc nasz organizm też tym bardziej jest w, w dobrej formie. Rano idziemy na trening, bierzemy zimny prysznic, prawda, stosujemy okno żywieniowe i, i prowadzimy zdrowy tryb życia, a dla naszego organizmu może to być dzień wypchany stresorami. I trochę tutaj mówię o, z autopsji, <laughs> o tych stresorach, ale o tym, o tym moim życiu za chwilę.
I teraz, skoro już wiemy, co jest stresorem, jakie em, czynniki mogą wywoływać w naszym organizmie stres, to powiedzmy sobie, co ten stres wywołuje w naszym organizmie. Priorytetowym celem naszego organizmu jest przetrwać. Więc jeżeli em, żyjemy w przewlekłym stresie, czyli jest znacznie więcej tego stresu niż e, momentów, kiedy możemy się zrelaksować, wyciszyć, obniżyć ten kortyzol, zregenerować, to wtedy nasz organizm ma cały czas zapaloną taką lampkę ostrzegawczą, e, słuchaj, czuwaj uważnie, bo za chwilę być może będziesz musiał uciekać albo walczyć, prawda? E, bo, bo jest sytuacja napięta. I w takiej atmosferze ciągłego stresu nasz organizm nawet nie śni o tym, żeby spalać tkankę tłuszczową, czyli to zaplecze energetyczne, które ma na naszych boczkach na przykład, po to, żebyśmy się wyszczuplili i, i żebyśmy mieli ładną figurę, bo to zaplecze energetyczne to jest jakby jego amunicja, z którą on pójdzie na wojnę, to jest jego zaplecze energetyczne, bo z, z czasów naszych przodków i z, o, ogólnie z naszych korzeni organizm wie, że w czasie tego zagrożenia no, być może nie będzie miał długo dostępu do jedzenia, więc to całe zaplecze energetyczne to jest jego broń, to są jego argumenty w tej dyskusji z przeciwnościami losu. Więc jeżeli nie damy naszemu organizmowi jasno do zrozumienia, że słuchaj, organizm jest ogólnie spoko, nic nam nie grozi, regenerujemy się na czas, mamy jedzenia pod dostatkiem, nic nam nie grozi, spokojnie możemy wyzbyć się trochę tego, tego zaplecza energetycznego, bo dlatego ważne jest to, że jeżeli już zaczynamy redukować, zaczynamy odchudzać się, to żeby pilnować tego balansu między stresem a regeneracją. I to, co ja widzę u siebie, gdzie ja od dziesięciu lat trenuję na siłowni, trenuję siłowo, to, to co ja widzę u siebie, że mam bardzo szybki spadek tkanki tłuszczowej w momencie, kiedy odpuszczę sobie silne treningi siłowe na rzecz lżejszych treningów, takich jak na przykład cardio, na rzecz lżejszych aktywności fizycznych, takich jak na przykład długie spacery, bo wtedy mój organizm w trakcie tej aktywności fizycznej spala kalorie, jest to aktywność, ale jednocześnie jest to też moment, kiedy organizm się regeneruje, bo pamiętajcie, że Trening siłowy, czyli coś, co my robimy w ramach naszej regeneracji, bo my jako ludzie, jak chcemy się regenerować, to zazwyczaj dbamy o, o to, żeby regenerować głowę, czyli na przykład jak chce, jesteśmy po stresującym dniu pracy, to żeby wyżyć się, żeby dać sobie spuścić z siebie to powietrze, to idziemy na trening i napierdzielamy wtedy, wiecie, tymi ciężarami. Dla głowy może jest to luz, ale dla organizmu jest to stresor. Jesteśmy po ciężkim dniu, to co robimy wieczorem? Pijemy sobie lampkę wina na lepszy sen. Dla głowy jest to okej, bo yy, neuroprzekaźnik GABA e, wtedy się uaktywnia, który odpowiada za, za właśnie wychillowanie, ale dla organizmu jest to stresor. Alkohol w każdej ilości to jest toksyna. Jeżeli my w taki sposób prowadzimy tryb życia i mamy takie nawyki, to będzie nam też ciężko, ciężej schudnąć. I oczywiście ktoś teraz by mógł powiedzieć, Dominika, gówno prawda, za przeproszeniem, bo wystarczy być na deficycie kalorycznym i będziesz chudnąć. Tak, będzie ci spadać waga przez ten pierwszy etap, no bo po pierwsze będziesz się pozbywać wody z organizmu, jak będziesz na przykład ograniczać węglowodany, czy, czy po prostu pewne zmiany w trybie życia, no, spowodują, że trochę tej tkanki ubędzie, ale to będzie pierwszy etap, bo raz, że organizm będzie to odbierać jako zbyt dużo stresorów, więc za chwilę zatrzyma to spalanie, bo kortyzol poleci do góry, a wysoki kortyzol wstrzymuje spalanie tkanki tłuszczowej, wstrzymuje lipolizę. A dwa, że organizm się zaadoptuje do tej niższej kaloryki, czyli spowolnią procesy, które zachodzą w organizmie, i będziesz musiała znowu uciąć kolejną dawkę kalorii, a deficyt kaloryczny to też jest kolejny stresor, więc to jest taka samo napędzająca się maszyna do niespalania tkanki tłuszczowej i to jest też jeden z najczęstszych powodów nieudanych redukcji, naszych klęsk w trakcie odchudzania. Więc, więc tutaj jest ważne to, żeby jeżeli chcemy zrzucić te kilogramy, chcemy wysmuklić naszą sylwetkę, to trzeba sobie uświadomić, że to nasz dotychczasowy styl życia doprowadził naszą sylwetkę do takich gabarytów i to nie samo odchudzanie dwutygodniowe, miesięczne czy trzymiesięczne, tylko stała zmiana stylu życia, z tego, które nas doprowadziło do tej sylwetki na, na nowe, spowoduje, że będziemy stale mieć smukłą sylwetkę, więc jeżeli chcesz mieć smukłą sylwetkę, to pożegnaj się z dotychczasowymi nawykami. I tutaj jest ważne to, żebyśmy sobie uświadomili, które nasze nawyki doprowadziły nas do tego, jak dzisiaj wyglądamy.
Czyli te wszystkie nasze codzienne czynności, które, które sprzyjają tyciu, czyli właśnie ta lampka wina przed snem, e, jakieś przekąski, podjadanie między posiłkami, w ogóle sam, samo podjadanie między posiłkami ma bardzo duży wpływ też na przybieranie na wadze, więc polecam Wam jeść po staropolsku, śniadanie, obiad, kolacja, bez podjadania, bez przekąsek, bez czekoladki, ciastek i paluszków w pracy i nie róbcie też takiej krzywdy przekąskami swoim dzieciom, bo właśnie to doprowadza do insulinooporności, która jest idealnym przepisem na tycie i oczywiście tam cukrzycę typu drugiego, ale nie o tym dziś. Więc tego typu nawyki, brak spontanicznej aktywności, czyli brak spacerów, brak, brak chodzenia po prostu, tylko wszędzie podjeżdżanie samochodem, tramwajem, to są takie mikronawyki, które właśnie budują nam tutaj to zaplecze energetyczne na, na naszych boczkach i biodrach. Więc jeżeli chcemy mieć smukłą sylwetkę na stałe, to nie skupiajmy się na, cał- na samym procesie odchudzania, tylko spójrzmy na, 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 na nasz styl życia i tam szukajmy przyczyn i tam szukajmy obszarów do pracy, do, do zmiany. Więc, a, a właśnie jeszcze takie nawyki, które jak już jesteśmy utyci i chcemy schudnąć, a nie chcemy narażać się właśnie dlatego na zbyt wysoki stres, na zbyt wysoki kortyzol, to również te czynności, które w pojedynkę sprawiałyby, że to spalanie tkanki tłuszczowej jest usprawnione, no to jeżeli będziemy łączyć wszystko naraz, tak jak ja, o czym za chwilę powiem, no to to też niestety wstrzyma to spalanie, spalanie tkanki tłuszczowej, także wszystko z umiarem. Ważne jest to, żebyśmy obserwowali swój organizm. Jeżeli czujemy zmęczenie takie przewlekłe, że już nie chce mi się, nie mam siły iść dzisiaj na trening, to lepiej sobie odpuścić, pójść na spacer, a na trening pójść wtedy, kiedy ma się, ma się siłę. Jest się zregenerowanym, nie można się zajeżdżać, trzeba być czułym i uważnym na to, co mówi nasz organizm. I teraz <laughs> przechodząc do mojego update'u keto, odchudzania i zmiany stylu życia. W ostatnim filmie, filmie Wam mówiłam, że Mam wstrzymaną miesiączkę i to wstrzymanie, znaczy opóźnienie miałam dziewięciodniowe. Mówiłam, z czego to wynikało, że za dużo miałam stresorów rano, czyli trening na czczo, ośmiogodzinne, tylko ośmiogodzinne okno żywieniowe, trening na czczo, później zimny prysznic i dopiero śniadanie. Miałam to zmienić, miałam być łagodniejsza dla siebie. Byłam przez pewien czas, ale wróciłam do starych nawyków, bo po prostu mam jeszcze ten nawyk, żeby się wyżyłować, wyśrubować wszystkie możliwości. No i wyszło mi to bokiem, więc wracam do dziesięciogodzinnego okna żywieniowego. Maks trzy treningi w tygodniu, a tak to spacery, bo tak jak mówiłam na początku filmu, faktycznie ta aktywność fizyczna o mniejszym natężeniu, a dłuższa, wspiera spalanie tkanki tłuszczowej. Na moim Instagramie też pokazuję efekty, jakie osiągnęłam od kiedy trenuję w domu i od kiedy jestem na keto. Pozbyłam się boczków, takich wałki miałam na plecach, zawsze miałam takie tłuste plecy. Pozbyłam się tego, mam wysmuklone plecy, może tutaj wkleję zdjęcia, a może Was zaproszę jednak na mój Instagram, link w opisie i, i tam możecie śledzić na bieżąco w relacjach, wrzucam dużo tego, co się dzieje u mnie na co dzień. Także zapraszam do oglądania. No i, no i dawajcie znać, na jakim etapie Wy jesteście, jaki macie, jaką macie relację z, ze stresem, czy dbacie o tę regenerację e, i dajcie znać, w jaki sposób Wy się regenerujecie, odprężacie, e, tak żeby móc zainspirować innych. Także ja już kończę na dzisiaj. Ślę buziaki i widzimy się w kolejnym filmie.